Świętowaliśmy 70-lecie Szkoły Podstawowej nr 16. Bydgoszcz informuje. We wtorek 15 października w budynku Szkoły Podstawowej nr 16 przy ulicy Koronowskiej 74 zebrali się uczniowie, nauczyciele, emerytowani pracownicy oraz przyjaciele szkoły, aby wspólnie świętować jej 70-lecie.
Szesnastka jest szkołą, która zawsze rozwijała kulturalnie. Działo się tu bardzo dużo, tak jak zresztą widać. Dalej ta kultura jest utrzymywana. Uczęszczaliśmy tutaj na zajęcia teatralne, na chór oraz inne zajęcia muzyczne, dzięki czemu właśnie możemy teraz brać udział w takich wydarzeniach już po opuszczeniu murów szkoły.
Uroczystość obchodów 70-lecia istnienia Szkoły Podstawowej nr 16 z oddziałami sportowymi imienia Mariana Turwida była wyjątkową okazją do wspomnień, które choć minione zawsze pozostają w pamięci.
Dzięki tej uroczystości mogliśmy powspominać to, co było kiedyś, lekcja historii przed nami, obok nas teraźniejszość i postaraliśmy się w tym krótkim programie artystycznym również połączyć przeszłość z przyszłością. Chcemy przy tym święcie podziękować wszystkim nauczycielom, pracownikom administracji obsługi, uczniom, absolwentom za ich udział, za to, że byli z nami i za to, że świętowali.
Pierwszy dzwonek w Szkole Podstawowej nr 16 zabrzmiał 1 września 1954 roku. Zaproszeni goście składali życzenia, gratulacje, kwiaty oraz upominki. Po części oficjalnej zaprezentowano program artystyczny. Czytaj więcej na bydgoszczinformuje.pl.